Been host to Formula One races since 1973. Sit back and relax for what's going to be a fantastic Brazilian Grand Prix. Lewis Hamilton starts on pole today, and with the blistering pace he's shown all weekend long, it shouldn't come as a surprise if he leaves the opposition in his wake during the race today.
He'll want to end this weekend on a high after yesterday's fantastic performance, but he's going to have a lot of competition. I doubt he'll be expecting an easy race, especially considering the teams around him.
I doubt very much that Nico Rosberg got any sleep last night. He goes into today's race knowing that a race win could bring him his maiden world title. What a moment for the Mercedes driver.
What a season it's been, a real emergence of a new star. All that lies between him now and securing that Drivers' World Championship is this one race.
Kwalifikacje na oponach pośrednich, dlatego też 11. pozycja. No mamy świeżutki komplet opon miękkich, więc naprawdę mamy okazję pojechać jedno, może dwa nawet kółka więcej niżeli pozostali. To jest bardzo dobry znak. No i moi drodzy, zobaczymy, jak ten wyścig będzie wyglądał, jak będzie wyglądał przede wszystkim start. Przed nami jest Ricciardo i widzimy dwa tutaj bolidy Renault, tak więc startujemy i zobaczmy, Verstappen wystartował chyba troszeczkę lepiej. No i tutaj będziemy przyblokowani, mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Zobaczmy, wciskamy się tutaj pomiędzy zakręt, a zawodnika teamu Renault, moi drodzy, tym zawodnikiem będziemy, tym teamem będziemy jeździć w kolejnym sezonie i zobaczmy, jest Pastor, znakomicie wyglądający bolid Renault. No i tutaj widzimy, wciskamy się, piękny manewr, wykorzystujemy okazję, wykorzystujemy przyblokowanie zawodnika Force Indy i mamy pozycję dokładnie Sergio Pereza i mamy pozycję już troszeczkę wyższą, na całe szczęście tutaj cały czas walczą zawodnicy pomiędzy sobą, zobaczmy, wypychany jest zawodnik teamu Renault i jest pozycja, która siódma, czy też pozycja ósma, no za chwileczkę się przekonamy, jest pozycja numer 7, ależ piękny start, zobaczmy, jeszcze Nico Hülkenberg tutaj będzie na pewno, a jest błąd Hülkenberga, jest pozycja numer 6, ależ pięknie wystartował zawodnik Saubera, naprawdę coś nieprawdopodobnego, prawdopodobnego oczywiście przed nami jest Vettel, Raikkonen, Rosberg, Lewis i jeszcze jeden zawodnik, którego nie będę wam w stanie teraz tutaj Lewis, Rosberg, Vettel, Raikkonen, my szósta pozycja, więc jeszcze ktoś tam musi być, walczy Sebastian Vettel z Kimim Raikkonenem, bratobójczy pojedynek, to dla mnie bardzo dobra informacja, gdyż oni <laughs> walczą pomiędzy sobą, my możemy się dzięki temu do nich zbliżyć. Z tyłu jest Hülkenberg, walczy tam z tyłu zawodnik Williamsa, nie wiem, czy to był Bottas, czy to był Massa. Jest dobre, dobre kółko, naprawdę jedziemy bardzo dobrze. Aż 18 okrążeń tego emocjonującego wyścigu na torze Interlagos, na torze oczywiście w Brazylii. Tor, który zawsze przypiewał do takiego toru, gdzie emocji naprawdę nie brakowało i zobaczmy, będzie atak, będzie chyba atak na Kimiego Raikkonena, bardzo blisko Finn, bardzo blisko zawodnik, tutaj widzimy Saubera, lewy zakręt, bardzo blisko, ależ zwolnił Kimi Raikkonen i jest już pozycja przed tym zawodnikiem, pięknie to zrobił Felipe Nasr, piąta pozycja, nie spodziewałem się kompletnie takiego rozwiązania sprawy. No i muszę przyznać, że całkiem, całkiem dobrze to wszystko wygląda. Jest, widzimy, Kimi Raikkonen wjechał do alei serwisowej, więc tam ewidentnie coś musiało się stać, albo przebita opona, albo uszkodzony przedni spoiler. To oczywiście jak najbardziej jest prawdopodobne. Z tyłu jest nie kto inny jak Nico Hülkenberg, tak więc zawodnik Force Indii. No moi drodzy, my zespołem Renault będziemy w kolejnym sezonie, mam nadzieję, podbijać podium, że będziemy podbijać publiczność, że przede wszystkim będziemy zdobywać bardzo dobre punkty, no i ukrócimy trochę dystansu i przede wszystkim trochę tutaj punktów zawodnikom chociażby Ferrari, bo z Mercedesem raczej będzie potężny problem. Więc Vettel jest czwarty, trzeci i drugi. Tam chyba niedokładnie widzę z przodu, bo nie jestem w stanie aż na tyle się zbliżyć, ale jest to chyba zawodnik Williamsa, a nie wiem, czy to nie jest czasem Valtteri Bottas, który walczy albo z Lewisem, albo z Rosbergiem o pozycję numer 2, więc to jest... Nie, to jest jednak Massa chyba, bo to zobaczcie, bo z tyłu jest Bottas, więc to jest niemożliwe. Zbliża się Valtteri Bottas, oj, zbliża się, będzie na pewno walczył, Valtteri Bottas będzie tutaj, mam nadzieję, chciał, no, a zaatakować uczciwie i zobaczmy, jest Valtteri Bottas, my tutaj bronimy swojej pozycji, jest bardzo dobrze dysponowany Felipe Nasr i to jest bardzo, bardzo dobry sygnał, naprawdę jest z czego się cieszyć. Jest system DR w samochodzie Valtteriego Bottasa, no a my tutaj, moi drodzy, na pewno będziemy walczyć o tą pozycję numer 5, bo pozycja jest dla mnie niezwykle istotna. Bottas jest szósty, 10. pozycja to jest cel wyścigu. Jest oczywiście duża szansa na to, że zdobędziemy ten cel wyścigu i to będzie niezwykle, niezwykle dla mnie istotne. Z przodu jest chyba Felipe Massa, bo widzę, że Sebastian Vettel do niego dojeżdża. Oczywiście to jest bardzo dobry znak, z tego względu oni te opony nie wytrzymają więcej jak 8 kółek. Tak więc i tak mimo wszystko nie opłaca się chyba sesji kwalifikacyjnej jechać na oponach pośrednich, żeby jechać na twardych, czy tam na tych Czy jechać na miękkich, żeby jechać na pośrednich w wyścigu, bo to chyba nie ma żadnego znaczenia. Gra tego kompletnie nie widzi, że nie robiliśmy tych dwóch kółek, ale nieważne. Tak więc, moi drodzy, no tak to wszystko wygląda, prezentuje się to jak na razie całkiem dobrze. Massa prowadzi w tym wyścigu. Nie spodziewałem się kompletnie, myślałem, że tam Massa walczy o pozycję drugą, a jednak walczy o pierwszą i zobaczmy, Valtteri Bottas, no tutaj widzimy, Valtteri Bottas będzie na pewno chciał zaatakować zawodnika Saubera, no nie ma się co dziwić, przyblokowany Valtteri Bottas teraz w tym momencie. To jest bardzo, bardzo dobrze dysponowany zawodnik, bardzo dobrze i szybko jadący przede wszystkim w tym wyścigu. No cały czas blokujemy, cały czas utrzymujemy swoje tempo. To na pewno utrudnia życie zawodnikowi z tyłu i nie ma się co dziwić, że chyba się tam denerwuje, więc no to jest akurat dla mnie dobra informacja dla naszego zespołu, że utrzymujemy dobre tempo wyścigu. Z tyłu jest Bottas i Hülkenberg, no ci zawodnicy na pewno jeszcze będą chcieli mnie zaatakować. Mam nadzieję, że nie zaatakują mnie, moi drodzy, tutaj jeszcze przed wjazdem do alei serwisowej. Chciałbym utrzymać to tempo i przede wszystkim zobaczmy sobie, standardowa mieszanka jest. Możemy wrzucić na chwileczkę bogatą. Myślę, że to będzie odpowiednia chwila. Zobaczmy, tego paliwa jest sporo, więc naprawdę nie jest źle. Z tyłu jest Valtteri Bottas i tutaj na pewno Valtteri Bottas będzie chciał tutaj oczywiście odebrać mi tą pozycję numer 5 i zobaczmy, czy mu się to uda. Będzie miał Valtteri Bottas z tym teraz delikatny, delikatny problem. Z przodu są zawodnicy, kolejni zawodnicy w alei serwisowej, więc słabiutko, słabiutko z oponami. Albo tam coś się z tymi oponami stało, albo po prostu jadą na dwa pit stopy lub też po prostu ryzykują i 12 kółek pojadą na oponie pośredniej. Zobaczmy, jest Valtteri Bottas, tutaj widzimy przed nami, więc jednak udała mu się ta sztuka, czwarta pozycja w tym momencie. No i zobaczmy, jak to wszystko będzie prezentować się, moi drodzy, a i ścinamy tutaj delikatnie, Bottas bardzo, bardzo blisko. No i atakujemy Valtteriego Bottasa, a i tutaj delikatnie przesadziłem, ale udało się, więc jednak znakomity atak na Valtterim Bottasie i jest pozycja numer 3, więc pozycja na podium. Vettel drugi, pierwszy Massa, wyjeżdżamy za szeroko, no ale Bottas nie jest na tyle blisko, aby skontrować, aby odebrać nam tą pozycję. To jest bardzo, bardzo dobra sytuacja w moi drodzy, tak więc jedziemy do przodu, jedziemy po tutaj dobre, dobre punkty. Rosberg teraz prowadzi w tym wyścigu, Massa widocznie zjechał do alei serwisowej, Vettel jest drugi, trzeci Nasr, Bottas jest czwarty, no będzie na pewno atakował Valtteri Bottas. Zobaczmy system DRS, no nie jest aż tak szybki ten Williams. Wydawać by się mogło, że z DRS-em powinien mnie tutaj po prostu gromić niesamowicie, a nie jest tak po prostu źle. Powiedziałbym nawet, że Sauber jest w miarę szybki i tutaj zobaczmy, no ta przewaga nie jest jakaś potężna, chociaż teraz dużo, dużo szybciej jedzie Valtteri Bottas i zobaczmy, czy uda się obronić swojej pozycji. Tak jest, zobaczmy, jak pięknie zamknął Nasr Bottasa. Naprawdę jedzie znakomicie ten młody, obiecujący zawodnik, który mam nadzieję, że kiedyś będzie w stanie walczyć o Mistrzostwo Świata w jakimś lepszym zespole, bo zawodnik bardzo dobry. Wygrałem sobie, nie wiem czy w ogóle pewnie nie zauważyliście, ale wygrałem sobie moda na to, żeby niby bolid wyglądał ładniej. Nie wiem czy wygląda ładniej. Chyba nie bardzo, chyba jest normalny, bym przyznał szczerze. Bardzo mało w ogóle modów jest do 15, do F1 2015. Strasznie z tym jest kiepsko, muszę przyznać. I chciałbym, żeby te mody były jednak, no wiecie, takie bardziej, no coś tam wprowadzające do tej gry. Tak więc no chciałbym, aby tak właśnie było. Zjeżdżamy teraz do boksów, ósme kółko. Mam nadzieję, że moje opony wytrzymają. Tak więc będziemy się oczywiście o to starać. Druga pozycja jak na razie, póki co, więc tu nie jest najgorzej. Te opony naprawdę są już bardzo zniszczone. Z tyłu jest Ricciardo, z przodu, daleko z przodu jest Nico Rosberg. On na pewno nie będzie tutaj w stanie stracić tej pozycji numer 1, to jest chyba niemożliwe. No i moi drodzy, tak to właśnie wszystko wygląda. Rozpoczynamy kolejny sezon w zespole Renault. Będzie to zespół, który w sumie jest pod zespołem Lotusa, czyli tylko barwy zmieniliśmy, aby było ciekawiej, aby było troszeczkę inaczej, aby się czymś to różniło. Z Pastorem Maldonado będziemy jeździć, więc najprawdopodobniej kolejny sezon będzie sezonem ostatnim, moi drodzy. To będzie ostatni sezon, chyba że... Oj, tutaj widzimy, że Ricciardo bardzo ładnie, no ale już opony nie trzymają, więc kolejny sezon będzie sezonem po prostu ostatnim i tutaj wydaje mi się, że będzie to sezon, który będzie kończył moją przygodę z Formułą 1 2015. Chyba że wyjdzie jakiś naprawdę zajebisty mod, który, ale chociaż kierownica wygląda ładniej, to trzeba przyznać. Gdzie wyjdzie jakiś mod, który pozwoli mi po prostu tutaj zmierzyć się z najlepszymi mistrzami świata w jakichś nowych, nowych barwach i wyjeżdżamy, wyjeżdżamy, moi drodzy, super. Wyjeżdżamy na pozycji 10, póki co pozycja 10. Pamiętajcie o tym, że musimy tutaj, nie mamy włączonej asysty, więc tutaj na pewno będzie ciężko, ale postaram się oczywiście tutaj wyjechać jak najlepiej. 13 pozycja, opony zobaczmy, niezniszczone, więc jedziemy dalej. Jest Ericsson z tyłu. Widzimy tutaj jest cały czas walka z zawodnikami z środka stawki. Chciałbym mimo wszystko być tam gdzieś na pozycji 5, 6. To będzie mój cel w tym wyścigu, który będę starał się osiągnąć. Mam nadzieję, że mi się uda. Chociaż wiem, że kierowcy przede mną jeszcze muszą wjechać do alei serwisowej. Myślę, że na tych oponach spokojnie poradzimy sobie już do końca wyścigu. Nie powinno być z tym żadnego problemu, skoro na oponach tych miękkich przejechaliśmy 8 pełnych kółek, no to spokojnie na tych poradzimy sobie z większą ilością.
No a przed nami jest Pastor w tym pomarańczowym, pięknym bolidzie. Postaram się wgrać jeszcze Astona Martina, który ma niby być w jakimś tam sezonie, nie wiem czy w kolejnym, po prostu nie interesuję się teraz tymi faktami, ponieważ jeszcze nie jest nic pewnego. Tak więc zobaczymy, może gram za Force India. Są też inne zespoły, które oczywiście będą, moi drodzy, wprowadzone do formuły, czyli będzie ten nowy Haas i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, czy my tutaj będziemy po prostu jakiś mody wygrywać z tego i wyłącznie względu, że no chciałbym, aby było to jak najbardziej realistyczne. Postaram się powgrywać jeszcze jakieś mody do kolejnego sezonu, czyli do zespołu właśnie z zespołem Renault. To będzie dla mnie niezwykle, niezwykle ważne, ponieważ chciałbym ten sezon, aby był jak najbardziej ciekawy dla Was i przede wszystkim dla mnie do nagrywania, bo to jest dla mnie też bardzo istotne. Nie wiem, na jakich oponach jadą zawodnicy przed nami. Jeżeli są to opony te, na których jedziemy my, a chyba tak właśnie jest, no to są to opony, które trzeba jeszcze będzie w tych samochodach zmienić, co pozwoli mi oczywiście wskoczyć na wyższą pozycję. Zobaczmy, tak jest, tak jest, dokładnie. Te opony jeszcze będą musiały być chyba zmienione, ponieważ raczej wątpię, aby oni jechali już wcześniej na oponach tych miękkich. Chyba będą musieli teraz wjechać do boksów albo za jedno kółko. No powinni zjechać, zobaczymy. Tak więc 8 pełnych kółek są w stanie przejechać na tych oponach i wjeżdżają kolejni zawodnicy. Pojechał zawodnik Lotusa, są kolejni zawodnicy w alei serwisowej, więc zyskamy pozycję, będzie pozycja numer 8. Chciałbym tutaj oczywiście pokusić się jeszcze o wyższe lokaty, aby to była pozycja przede wszystkim lepiej punktowana, czyli pozycja szósta, piąta. Tam możemy zdobyć w miarę dobrą ilość punktów. Zobaczmy, ile paliwa jest w samochodzie. Minus 5. Muszę włączyć standardową mieszankę, aby tego paliwa nie tracić. Moi drodzy, przed nami ostatni wyścig tego sezonu, czyli Abu Dhabi. Tam na pewno będę starał się coś osiągnąć lepszego, czyli pozycję może w pierwszej trójce. Będę bardzo mocno się starał. Nie będzie to oczywiście takie łatwe i po prostu no tak to właśnie wszystko wygląda. Nie będzie to takie proste, nie będzie to takie łatwe. Chciałbym tutaj w tych wyścigach, aby jeszcze w tym wyścigu w sumie tym i kolejnym, aby jednak było to takie, wiecie, no takie z jajem, żeby coś się działo, żebyśmy mogli coś osiągnąć w tym zespole. Nie będzie to łatwe, nie będzie to proste, ale ja oczywiście bardzo mocno będę się starał o to, aby tak było. Na razie pozycja numer, moi drodzy, 6, do boksów już nie zjeżdżamy. Pozycja teraz czwarta, to jest dobry rezultat, jeżeli tak by się to miało zakończyć. Jedziemy dużo szybciej, tak jest, pięknie.
Z tyłu wyjeżdżają zawodnicy, jest czwarta pozycja, to jest naprawdę dobra pozycja, dogodna pozycja do dobrych punktów. No nie spodziewałem się, że mogę pojechać aż tak dobrze. No, ale jest rewelacyjnie. Bottas przed nami, pozycja numer 3, więc Bottas widzimy tam wystrzelił jak z procy. No duża przewaga tego zawodnika i nie ma się co oszukiwać. On na oponach teraz chyba pośrednich. No raczej fajnie byłoby też zobaczyć w nowej odsłonie, którą bardzo bym chciał już pograć i w nową odsłonę w sumie, bo ta już tak średnio mnie interesuje. Jest tutaj, no, wszystko już znam, wszystko się powtarza, wszystko jest przewidywalne. Fajnie gdyby był mod chociażby na zniszczenia, gdzie widzielibyśmy jakieś wypadki, to chociażby to było ciekawsze. Walka jest fajna, aczkolwiek właśnie jakiś damage mod byłby jak najbardziej tutaj przydatny i chciałbym, żeby taki damage mod się znalazł. Byłoby to na pewno coś pięknego i tutaj w tej grze, gdzie model zniszczeń no jest kiepski, to byłoby to całkiem, całkiem przyzwoite. Zobaczymy, czy wskoczymy na pozycję wyższą, czyli pozycję trzecią. Zobaczmy, tak jest, udaje się ta sztuka, moi drodzy, podium! Jak na razie, jeszcze 5 pełnych kółek do końca tego wyścigu, więc tak to właśnie wygląda. Zobaczymy, czy tutaj, moi drodzy, będziemy w stanie utrzymać tą trzecią pozycję. Ricciardo jest czwarty, no kilka kółek myślę, że damy radę. Jeżeli będą dwa kółka, może jedno do końca i tutaj widzimy, że przewaga jest około sekundy, może dwóch, więc bardzo mało. Bardzo blisko jest Ricciardo, ale z tyłu jest Vettel, więc on też będzie tam atakował i to na pewno pozwoli nam na utrzymanie tej pozycji. To na pewno ułatwi nam przede wszystkim utrzymanie tej pozycji. Rosberg prowadzi, Bottas drugi, Nasr trzeci, Lewis gdzieś tam z tyłu stracił w ogóle poczucie czasu. Stracił rachubę, moi drodzy, Lewis Hamilton, gdzieś tam z tyłu musi podróżować, więc on tam ewidentnie popełnił jakiś błąd albo przytrzymali go w alei serwisowej. To też jest możliwe, to też jest prawdopodobne. Dlatego też jesteśmy na tej pozycji. 20 kierowców w stawce, więc wszyscy jadą. To jest akurat informacja, no dobra, aczkolwiek fajnie, gdyby tam jakieś wypadki się działy, gdyby po prostu coś się działo innego, żeby jednak wam osłodzić tą formułę, aby jednak wam osłodzić tą karierę. No fajnie, fajnie by było. Ricciardo jest czwarty. Widzimy, że Ricciardo blisko, blisko cały czas stara się tutaj no jednak coś w tym wyścigu jeszcze działać. Moi drodzy, piszcie mi w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym, w sumie, jakby to powiedzieć, nową karierę jakąś z jakiejś gry, ale nie chcę Project Cars, to jest dla mnie seria kiepska. Ja tej gry po prostu nie lubię, nie przepadam za nią. Żadnego Need for Speeda też nagrywał nie będę, więc coś innego, no nie wiem, myślałem nad tym WRC, ale ono jest po prostu kiepskie, jest po prostu słabe.
Może jakąś starszą F1, nie wiem, naprawdę mam 13, mam 12, ale nie wiem, czy chcielibyście zobaczyć starą odsłonę, chyba że na modach i wtedy byłoby ciekawiej, może coś by się tam po prostu działo. Więc fajnie byłoby coś tam zobaczyć, coś zmienić, no, ewentualnie jakąś karierę, która byłaby karierą poboczną, taką karierą, gdzie po prostu moglibyśmy poszaleć, pobawić się i byłoby ciekawie, gdzie byłoby może dużo wypadków. Jest z tyłu także Lewis i widzimy Lewis najlepszy czas okrążenia, 15 kółko, więc to będzie trudne wyzwanie dla nas, aby zachować, moi drodzy, tutaj takie tempo, żeby no, utrzymać tą pozycję. Zobaczmy, jest paliwa dużo, możemy włączyć mieszankę bogatą, teraz nas jeszcze nie wyprzedzą, aczkolwiek na kolejnym będzie już mega, mega ciężko utrzymać oczywiście tą pozycję. Zobaczymy, może nie będzie aż tak źle, aczkolwiek Vettel teraz już jest, widzimy, wyprzedził. No, jest dużo, dużo szybciej. Co tam się dzieje, moi drodzy? Dzięki tej kamerce z tyłu możemy wiele zobaczyć. No i widzimy, że Lewis walczy z Vettelem i z Ricciardo. Ricciardo się nie poddaje, Vettel teraz czwarty, więc jednak Sebastian Vettel, Ricciardo blokuje Lewisa Hamiltona. No tutaj cały czas wydarzyć się może w tym wyścigu jeszcze bardzo wiele, może wydarzyć się naprawdę na tyle dużo, że będziecie zaskoczeni, aczkolwiek ja chciałbym jednak dojechać do mety. Wiele wypadków dzieje się z moim udziałem, ale nie chciałbym tego w tym wyścigu, ponieważ jest szansa na całkiem dobry rezultat, na dobre punkty i możemy zbliżyć się do zawodnika, który jest na 8. pozycji w klasyfikacji generalnej. To będzie niezwykle trudne, ja oczywiście o tym wiem. Ale moi drodzy, 16 kółko jest i Sebastian Vettel tutaj widzimy. No nie poddajemy się, nie poddajemy się i cały czas, ajajajajaj, uślizg, uślizg, moi drodzy, uślizg, uślizg, co tu się dzieje? No to było niesamowite, to było niesamowite, jest i Sebastian Vettel, który nam oddaje pozycję, z tyłu jest Carlos Sainz, o matko boska, co tu się wydarzyło, co tu się stało, moi drodzy? Nie wiem kompletnie, kogo to była wina, nie wiem kompletnie, kogo to była wina, muszę szczerze przyznać, że no obawiam się, że ja go przyblokowałem, aczkolwiek on też nie odpuścił. Po prostu wydaje mi się, że to był incydent wyścigowy, więc było tak znakomicie i jest i Bottas, moi drodzy, w alei serwisowej. A on jest tutaj blisko, on jest tutaj blisko. Oj, jest jeszcze Carlos Sainz, zobaczmy. No na pewno nie odpuścimy w tym wyścigu już ani na sekundkę. Blisko, blisko Carlos Sainz, no to na pewno będzie, moi drodzy, walka z tym zawodnikiem. Zobaczmy, Wjeżdżamy po trawie, ale jest pozycja przed Carlosem Sainzem, jest pozycja numer 6, więc to jest taki mój cel, który chciałem osiągnąć. Ale to jest niesamowita historia, naprawdę nieprawdopodobnie. Mogło się <laughs> bardzo dużo w tym wyścigu wydarzyć i się wydarzyło. Tak to właśnie wygląda podczas Grand Prix Brazylii. Tam wiele, wiele rzeczy się zawsze może wydarzyć i naprawdę jest o co w tym wyścigu walczyć. No zawsze, zawsze jakieś tam złe, powiedziałbym, no jednak dusze nade mną czuwają. Cały czas ktoś tam wbija mi gwóźdź do trumny. Zawsze muszę przegrać przez jakąś głupią kolizję i wypadek. No szkoda, wielka szkoda. Jest i atak Carlosa Sainza, moi drodzy, ale tutaj Carlos Sainz troszeczkę przesadził, zablokował przednie koło. No i teraz my tutaj musimy uciec, no nie możemy się poddać, tego paliwa jest na tyle dużo, że spokojnie możemy sobie tutaj, no, tym paliwem dysponować na bogato. No i zobaczmy, jest Carlos Sainz, ale on chyba odpuści, tak jest, moi drodzy, tak jest. Z tyłu tam chyba także doszło do jakiegoś kontaktu pomiędzy zawodnikami. Moi drodzy, zostało 7 tygodni do formuły, ja nie mogę się kompletnie doczekać, jestem tak zafascynowany kolejnym sezonem. Mam nadzieję, że będzie mega ciekawy, że wyścig w Australii będzie na tyle ekscytujący, że kolejne wyścigi będą jeszcze bardziej nas ciągnęły. I mam nadzieję, że będzie to przede wszystkim mega, mega ciekawy sezon, że w końcu stawka się trochę wyrówna, że Mercedes nie będzie wygrywał, że wygra ktoś inny na inaugurację sezonu. I mam po prostu taką cichą nadzieję, że tak właśnie po prostu będzie, ale nie chciałbym tutaj nic mówić, bo wiadomo jest, że może Mercedes znowu będzie wygrywał, może Ferrari będzie drugie, a może jakiś inny zespół, Williams, a może Lotus, albo już Renault w sumie, będzie po prostu w kolejnym sezonie mistrzem świata ktoś z tego zespołu. No powiem szczerze, że mega, mega czekam na Force India, na Williamsa i na właśnie Renault. Mam mega, mega nadzieję, że to będą niesamowite, niesamowite prędkości tych zespołów, że to będzie po prostu miazga, że zdziwi się Mercedes, że można taki bolid zrobić. Mam nadzieję, że Red Bull podskoczy, chociaż w to wątpię, bo silnik będzie kiepski. Mam nadzieję, że Toro Rosso coś pokaże, że Haas F1 będzie niesamowitym. Przepraszam, Haas? Dokładnie tak, że będzie to zespół, no, który po prostu będzie <laughs> zespołem, który zadebiutuje w znakomity sposób, taki sposób, który pozwoli im nawet walczyć o jakieś punkty. Byłby super. Ja bym się z tego faktu bardzo cieszył, ale to wszystko zostawiam wam już do oceny. Jak tutaj przede wszystkim śledźcie informacje na dzielpasje.pl, tam możecie zobaczyć najnowsze informacje ze świata Formuły 1. Zapraszam na ten portal, bo naprawdę warto, fajne, fajne informacje najnowsze, najbardziej potwierdzone, więc tam warto zaglądać, nie na Onet, nie na inne, chociaż na Onecie czasami też coś tam mądrego napiszą, zdarzy im się. Ale moi drodzy, tak to właśnie wszystko się prezentuje. Zobaczmy, jest tutaj, widzimy Sainz i my na pozycji numer 6.
Zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny odcinek. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!